No hejka, to co, zaczynamy sobie z ostatnim odcinkiem wyzwania siedmiu małych dzieci, moi drodzy. Tak, nadszedł w końcu ten piękny dzień. Także sobie tutaj ogarniam. Co ty, co ty chcesz zrobić? Nie sprawdzaj, ty masz już tutaj zadane parę rzeczy, musisz się wykąpać, jakieś śniadanie przygotować i tak dalej, bo dzieciaki, jak widzicie, no są w różnych stanach. I w ogóle sobie też patrzyłam, jak to wypada, no bo dzisiaj dzieci urodziny mają. No patrzcie, na przykład Carlos ma zero dni, nie? A potem sobie kliknę tutaj, to już Nate ma na przykład, nie wiem, jeden dzień. I ja nie wiem, czy to znaczy, że oni dzisiaj będą mieli te urodziny, czy nie, no ale z, no wychodzi, że dzisiaj mają mieć, nie? Tak z obliczeń, że tak powiem, także no um, trzymię się tego i liczę na to. No, także ubrała się w taką ładną kiecuśkę. O, no masz zmień strój, ci go chciałam dać. Ym, może i od razu, bo ty sobie też zjesz, dobra, to ci nie zaznaczam na razie. Tu musimy troszkę poogarnąć, bo jest brudno. O, halo? O, super, dobra. A wam czego, moi drodzy, brakuje? A wiesz co? A ja bym chciała, żeby sobie, nie wiem, porozmawiała z siostrą. Rozmawiała o superbohaterach, bo to wam najszybciej po prostu e, podskoczy. Obejmij czule. Rozmawiaj o księżniczkach, także sobie rozmawiajcie, moje drogie. Jeszcze raz o ulubionym kolorze i tak dalej. E, tobie co się dzieje, mój drogi? Ja nie wiem, co się z tobą dzieje. Czemu ty jesteś taki użyj pieluszki? Co się tu stało? Potrzebuję rozgryw-, rozrywki. No to chodźcie tu pobawić. To nie jest problem. Hello? Chodź sobie, nie wiem, pobadaj yy, te yy, kształty na przykład. I bez problemu. Dobra, wy byście musiał... <laughs> Kocham. Yy, dobra, czy ktoś jest jeszcze głodny? Ty jeszcze nie, ty jesteś bardzo głodny, dlatego chodź sobie już wziąć porcję. Tutaj jeszcze jest, tak powiem wam, część jest w miarę, ale niektóre ja już bym też dała, żeby one sobie jednak już pojadły, bo za chwilę już będzie na czerwono. Także śmiało niech sobie idą. No Nate, czekajcie, Nate, Nate tutaj jest. No przecież on już ma sobie iść, wziąć. Wziąć, przepraszam. <laughs> E, to jedzonko. Także lećcie. Matka, jak one fajnie chodzą, jak już mają ten wyższy poziom umiejętności właśnie poruszania się. No to jest świetne, czy nie? Kate, Kate ma wkrótce urodziny, no. No to wszyscy mają wkrótce urodziny. Tylko jak wychodzi ten komunikat, to wychodzi, że na drugi dzień. Także jestem ciekawa. Tak mi się wydaje, ale zobaczymy. No bo dzisiaj i tak mamy siódmy dzień, oni i tak by mieli właśnie ten jeden dzień urodzin, no bo co, Carlos będzie miał dzisiaj urodziny, a reszta nie?
Zobaczymy, jeśli jemu przyjdzie powiadomienie, no to... A reszcie do końca dnia, no to będziemy wszystkich, wiecie co, pos-, postarzać, nie? Ja bym chciała, żebyś ty jeszcze ugotowała przede wszystkim, e, tort. W ogóle to gotowanie tortu w Simsach to mnie rozwala, powinno się piec, ale dobra. Em, gdzie tu mamy torcik, torcik? A weźmy sobie czekoladowy. Także chodź tutaj ładnie ugotować, to też muszę się ogarnąć. O matko, ty to jesteś w złym stanie. Em, wiesz co, weź użyj pieluszki. Weź sobie porcję. I za chwilę u, u, tą uwagę ci ogarnę i tą higienę. Bo widzę, że może być ciężko i tutaj Emma będzie miała kogo, yy, ten, kąpać. Matka, jak to jest w ogóle brudno. Ajajajaj, cały czas ręce pełne roboty. E, dobra, Zara musi być wykąpana, ale ja bym chciała kogoś, kto może iść tak od razu. Dobra, ty będziesz mógł iść w sumie od razu. Tylko weź sobie też, użyj pieluszki. I czekaj, ty jesteś Carlos, nie? To chodź, Carlosa wykąpiesz. Um, halo? Proszę się tu kliknąć. Okej. Okay. E, wykąp... Carlos, gdzie jest Carlos? Carlos, chodź. Wykąpiesz Carlosa, bo on potrzebuje, niech na urodziny będzie pachnący. A nie żeby, wiecie, śmierdział. Dobra. E, ty masz jedzonko, dobra. Ty już sobie chyba zjadłeś. Ty, Kate, też, też, też. E, Zara idzie, dobra, sobie zjeść. Tak, Zara sobie weźmie to od razu sobie. Czwarty poziom umiejętności gotowania. Nieźle. Dobra, ja od razu go schowam tutaj, żeby nikt go mi nie zjadł. E, a ty no zjedz sobie to. E, o, świętej urodziny Sima w imieniu Carlos. No. Wiedziałam, otwórz. Okej. To wiesz co, to jednak nie kąp. Jednak nie kąp, dodaj świeczki urodzinowe. I Carlos ma urodziny, także zaczynamy. Zobaczymy, jak będą wyglądać. Chodź, chodź, chodź. A, musisz iść do toalety. No, chwilkę wytrzymaj. Dosłownie chwileczkę. Nie, no proszę mi tu żadne dzieci się teraz tutaj nie ten. Em, dodaj świeczki urodzinowe. No. Super. I teraz em, pomóż zdmuchnąć świeczki Carlosowi. Także chodź, mój drogi. Twój wielki dzień nadszedł. E, proszę bez rozmawiania.
No. Pójdziesz po niego? Pójdziesz po niego. Chodź, chodź, bo oni wszyscy są w smutnych nastrojach. Jak się będą mogli sami wykąpać i tak dalej, to szybciej nam pójdzie. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie. Bo ona się za chwilę posika. Także chociaż jedno, dziec- jedno dzieciak będzie miał urodziny. O, zdmuchnięte. Dobra. I? Dawaj. Pokaż się, młody. Najstarszym. Weźmy mu tam... Mm, halo? Wyświetli, wyświetli mi się? Tak, umysłowe weźmy na przykład. I dajmy, nie wiem, aktywne. Proszę, proszę. Super. No. No i świetnie. I mamy jednego chłopaciora naszego. O, wszyscy gdzieś tu wychodzą. Czemu? Um, czekajcie, ja go sobie tu ogarnę. On w ogóle higiena. To ja bym chciała, żebyś ty sobie w ogóle wziął szybki prysznic. Ym... Tylko ja zaś, kurde, nie mam zabawek. Dobra, chodź się pobawić lalkami, bo ja nie mam zabawek do, do starszych dzieciaków. Ale dobra, on się szybko sam ogarnia. Z. Kto tu był w takim strasznym stanie do kąpania? Chyba Zara najbardziej, nie? Zara. Dobra, chcesz naprawić? Napraw. Chodź naprawić. Później pójdziesz wykąpać um, Zarę. Bo Zara potrzebuje tego kąpania. Matko, co to się tak przycina? Co jest z tą grą? Nie podoba mi się, że nie ma takiej płynności. Tak, czaskaj w powietrze. Na pewno naprawisz. Na pewno. Mhm. Już ci w to wierzę. Dobra, czy ja gdzieś tutaj na przykład jakieś powiadomienia, a, wiecie, nie pominęłam, że ktoś ma urodziny? Nie. A wkrótce. Wkrótce. Wszyscy, że wkrótce. Dobra. Aha, bo ty miałeś do toalety. Zapomniałam o tobie. I tak serio o niej zapomniałam. Yy, tak trochę słabo. Później sobie skorzystasz od razu, tylko no wykąp ją, wykąp. Ja powiem wam, zobaczę, jak tutaj u Zena to wygląda, bo mówię wam, że oni no dzisiaj powinni mieć urodziny. O, czyli dobra, czyli tu powiadomienie też dostaniemy na pewno. On tu ma jeden dzień i to mnie zastanawia. Ale w sumie on też tutaj miał jeden dzień, nie? Także no pewnie to tam do którejś godziny trwa. No mówię wam, jak dzisiaj do końca dnia im nie przyjdą powiadomienia, no to będziemy um, sobie działać w inny sposób. W sensie, no po prostu ich postarzę bez tego komunikatu, no bo to są jednak siedmioraczki, no to one muszą mieć w jeden dzień urodziny. Ale wykąpmy sobie Zarę.
Przynajmniej będzie pachnąca na urodziny swoje i rodzeństwa. Bo jak widzicie, no, nie jest źle w sumie, nie? Bo jest i wyspana i tak dalej, ale... Co ty gadasz? Ona się na pewno nie wykąpała już. Nie ma możliwości. Bo tak bardzo ci się chciało, że już ominęłaś kąpanie dziecka? <laughs> Tak można? Aż jestem w szoku troszkę. No. Da się, czy się nie da? No. Leć, leć, leć. Dobra, tu cały czas powiem wam, nadzoruję. Czekam na powiadomienia kolejne, ale nic nie mamy. No weźcie, przestańcie, no kurde, co one są takie nieusłuchane? Jak chcę, chcę wykąpać, to mam wykąpać. Idźcie się wykąpać z tą Zarą, a nie. Dobra, jedzonko schowam, bo została, jak widzicie, jedna porcja. Przestań. Ty, Zara, też przestań. Matko, co one się tak lagują strasznie? Nie wiem, o co chodzi. No wiecie, jak to się źle gra. W ogóle jak się to widzi, to już ciary. Okej, jakieś tu festiwale, jakieś tam umiejętności idą w górę. Dobra. No sprawdź, jak się ma małe dziecko, to wejdzie wykąp. No wykąp. Co, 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 jest, co jest w tym takiego trudnego? Hello? Czy wy ją w końcu wykąpiecie? Czy ty ją w końcu wykąpiesz? O, jarmark. Pełno dzisiaj jakichś imprez na mieście widzę. Ale okej, ja sobie bym tu ogarnęła. Troszkę w tym domu, bo jest, jak no widzicie, no troszkę tych talerzy się pozabierało, pozbierało. Także chodźmy tu ogarnąć, to też by trzeba posprzątać. Tak, pójdziecie się w końcu wykąpać, please? Chyba tak. Jest nadzieja. Jest nadzieja. No kurde, wiecie co, no chyba będę ten... Yy, starzyć sama, no bo... Wiecie, to jest bez sensu tak czekać. Bo niektórzy dostawali dziś w środku nocy, ale wiecie, no ja nie będę czekać do środka nocy przecież, nie? No, zaznaczmy sobie, nie wiem co tam, bo siódme poty pewnie jeszcze lubi sprawność fizyczną. No to co, lecimy chyba. Alice ma wkrótce urodziny, czyli oni by mieli jakby na następny dzień, co jest dla mnie bez sensu, bo skoro to są siedmioraczki, no to one muszą mieć w jeden dzień urodziny, także e, troszkę może tu powie-, można powiedzieć, że w pewien sposób mogę nag-, nagiąć za-, zasady, ale no powiem wam, że no powiedzcie sami, no to było bez sensu jakby, wiecie, no tutaj świeczki urodzinowe, oni mieli w innym momencie... Czekaj, co on robi? Sprząta. O, kochany. Bo oni mieli, wiecie, w innym momencie, w ogóle w inne dni urodziny, no. No hello.
No leć, leć. Bo za chwilę Z sobie zdmuchnie świeczki. I się sam ogarnie. Potrwa to szybciej. Także chodź. I będziemy ich postarzać, bo bez sensu, bo już dostaliśmy powiadomienie od większości, także pomóż zdmuchnąć świeczki. Teraz to mamy yy, Zeda. Chodź. Kolejny baby będzie miał urodziny i później sobie od razu skoczymy do Nate'a. Jak się ty tam, Nate, masz? Ty byś mógł... O kurde, ty to jesteś w takim dziwnym stanie. Dobra, to chodź ty też od razu tutaj. A jak już ten, to już chłopaków od razu weźmiemy. Bo wiecie, no to jest bez sensu czekać. Oni tak za chwilę gdzieś tam powiadomienie powinno dojść, to idealnie. Oj, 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 jaki słodziak. Ciekawe, jak będzie wyglądał, naprawdę. Zawsze jestem ciekawa, jak te dzieciaczki będą wyglądać po, do, po dorośnięciu, nie? Do przejścia do innej grupy wiekowej po prostu. A my dobra, motoryczne ci dam. Matka, jaki on jest szczupły. Ojeju. A, czekaj, weźmy może coś stąd i weźmy sobie, nie wiem, miłośnik zwierząt na przykład. A nie, dobra, myślałam. Nic tutaj nie ten, tylko chodź dodać świeczki urodzinowe. Oj. Szklankę czasnąłem przez przypadek. Mam nadzieję, że tego nie było aż tak słychać, ale kto wie. Nie, co ty zrobi... Ej, no co za parszywa menda, że tak powiem. Musimy nowy piec. No co za... Kurde, no. Ja mu coś zrobię za chwilę. <laughs> Tyle się matka tutaj nastarała, żeby było dobre ciasto, a ten widzicie, co zrobił, sobie wziął chamsko kawałek. No ty też sobie weź. Dobra, to, to już wy sobie weźcie, nie? Jak jesteście głodni. No wiesz, śmiało. A ty? Ty nie jesteś, a zjedz, a ty się kąpiesz. No patrzcie. Coś wspaniałego, oni sami się mogą ogarnąć. Dobra. Czekajcie, ja bym to odłożyła może tu. O. Przyspieszę, żeby to jednak troszkę szybciej poszło. Także dawaj, Emmo. Piecz ten piękny czekoladowy torcik numer dwa. Powiem wam, że nie przewidziałam, że się to może takie coś zdarzyć. Mój błąd. Widzicie, simy są nieobliczalne. Trzeba ich pilnować. No i sobie weźmiemy po kolei, bo jednak troszkę dzieciaczków jeszcze zostało, także jeszcze piątkę mamy. O, to już będzie ten moment? Powiedz mi, że to będzie ten moment i będę się mogła cieszyć. <laughs> Tylko no nie mają łóżek nowych, o nie. W sumie mogłam im wymienić, nie pomyślałam. Okej. Okay. Dodaj świeczki urodzinowe teraz. No.
I pomóż zdmuchnąć świeczki Nate'owi. Także proszę cię bardzo, chodź tutaj, pomóż pięknie. Już dwudziesta to już wielki czas, moi drodzy, żeby reszcie mu pomagać. Widzę śmierć jeszcze. <laughs> I one są w złym stanie. Ale słuchajcie, ja bym powiedziała jedno. Co jak co. Ale dodaj świeczki urodzinowe kolejne. Że udało nam się przejść to wyzwanie i nie tracąc żadnego dziecka. Oczywiście jeszcze to nie jest koniec, ale wiecie, no. O, Lily ma wkrótce urodziny. Okej, i Kate ja bym od razu też sobie wzięła i ją pomóż zdmuchnąć świeczki i Kate teraz. Idziemy, wiecie, ej, według tej linii. Potem ten kurczak kogoś dziobnął, może jest opętany. Hasło wrogie kurczaki. A, bo to wy macie obok siebie, nawet nie pomyślałam. Zapomniałam, że mieszkamy w tym mieście. O kurde, ten kurczak jest jakiś chory? Mhm, mm, złowrogi kurczaczek. Kurde. Może się przejdziemy tu z dzieciakami. Oj, oj, oj. Zapomniałam, że to jest tuż za oknem. No, wstawaj, wstawaj. Niestety, ale no nadszedł, na, nadeszła ta twoja pora. Ja najwyżej, jeśli ktoś byłby z nim bardzo śpiący, to ja bym do... Aha, no właśnie, chciałam powiedzieć, żeby do łóżka tutaj poszli, nie? On też sobie śpi w tym? Ej, naprawdę on... Jak to wygląda to, jak oni w tym śpią? Idź spać, idź spać, nie, nie przejmuj się w ogóle. Ale stylowa, kurde. Coś pięknego. Yy, Kate, weźmy sobie umysłowe i weźmy sobie coś z tego i na przykład sobie weźmy ee, miłośniczka kotów. No ale idź się wyspać. Możesz przecież. Dobra, jak wyglądasz, Kate? O, jaki ładny fryz masz. Dodaj świeczki urodzinowe i teraz czas na Alice. Także chodźmy. Pomóż zdmuchnąć świeczki. Alice. Także leć. E, czekajcie, Z tu śpi. Jak to wygląda, jakby tu śpicie? Co się znowu stało? No to idź się wykąpać, przecież ja ci nie bronię. Wręcz przeciwnie, się będę cieszyć, jak pójdziesz się sam wykąpać. To weź prysznic, no i chodź sobie tu spać może, co? Jego bym już tutaj ogarnęła do wstania, bo on już jest w sumie tam w miarę wyspany. By sobie zjadł kawałek jedzonka. A ty się idź ogarnąć. To nie jest problem. Nie wchodź. Festiwal się kończy. O, ciekawe jest to, jak Alice będzie wyglądać.
Dobra, i dodaj oczywiście świeczki urodzinowe kolejne. Dobrze, że mamy więcej pieniędzy i nam starczy. A może weźmy jej, dajmy kreatywność i dajmy jej coś z tego i dajmy jej znawca sztuki. O, proszę. Ojejciu, matko, jaka, jaka stylowa piękna. <laughs> Nie ma co. Mhm. Dobra, no to jedziemy sobie już przedostatnia, moi drodzy. Lili teraz, także leć po Lili. Ładna jesteś, ładna. Zresztą wszystkie dzieciaczki są piękne. Dobra, ale jeszcze tu tak luknę na was, jak wy się tutaj trzymacie. Dobra. Tu widzę energię, ale to wiesz co, przestań się kąpać i idź spać po prostu. Jak wygląda właśnie, jak oni się tutaj skulą? Aha, w ten sposób, ale dobrze, że oni też tu mogą spać. Nawet nie wiedziałam. Matko, czy wy widzieliście to przerażenie w tych oczach takie ja nie chcę? <laughs> O kurde. Impreza, moi drodzy. Impreza. Mhm. Dodaj świeczki. Po raz ostatni to już będzie za chwilkę. Okej, znowu mamy tutaj umysłowym. Patrzcie, na tej samej piżamie zostajemy i ta głupka. A no ale umysłowe miało się kliknąć. Czemu się nie kliknęło? Tutaj mamy, dobra. No i super. <laughs> I chodź do ostatniej, ostatniej, nadszedł ta chwila, nadeszła ta chwila, w której mogę powiedzieć, że udało mi się ukończyć to wyzwanie bez zabrania żadnego dziecka i w sumie bez żadnych większych poświęceń, w sensie Emma nam ani razu nie padła, że tak powiem, zmęczenia, także mi się wydaje, że to jest naprawdę sporo osiągnięcie, bo bywa różnie z tymi dzieciakami. No fakt, troszkę sobie tu pomagałam tym, że na przykład nie wsadzałam ich do siodełka, nie? Do tego siodełka, do tego siedziska tam, gdzie one jedzą. No bo muszę przyznać, że to, to by wtedy była masakra i wtedy by się już mogło tak skończyć. Ale wiecie, skoro gra nam daje możliwość tego, że małe dzieciaki mogą, no to sobie, wiecie, wziąć ten talerz, no to jest po prostu absurd jakiś, no ale dają nam taką możliwość, no to skorzystałam, nie? Ej, a ty to zamiast w ogóle się bawić, to idź się ogarnąć, a nie? Idź sobie weź kawałek, no później się chodź zdrzemnąć tutaj do łóżka. Dobra, i ostatnio weźmy sobie motoryczne i jeszcze ostatnia cecha to sobie weźmy śmiała na przykład. I pokażę, o! Jaka ładna fryz, pasuje ci, no widzę, że padasz za chwilę.
Ale co, moi drodzy, także to jest koniec, koniec, to jest koniec tego wyzwania. Coś pięknego. Świetne uczucie, że nie będę musiała się z nimi więcej męczyć. Mam nadzieję, że w ogóle ta cała seria Wam przypadła do gustu, że Wam się podobało. Dziękuję bardzo za, za to, że ze mną byliście w tej serii. Mam nadzieję, że zostaniecie do i w innych i w innych odcinkach oczywiście, bo są również ciekawe. Także co, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, do kliknięcia dzwoneczka, do komentarzy, do może zostawienia jakiejś łapeczki. I co, dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!